Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie gramy w grę Bad Dream Memories. Jak się być może domyślacie albo już wiecie, jest to piąta gra z serii Bad Dream od Desert Foxa, który już w tej grze przestał udostępniać wersję polską tej gry. Najwyraźniej nie cieszyła się ona dużą popularnością wśród Polaków i jest tylko wersja angielska, ale my sobie damy radę z tym, nie ma problemu. Jest cały czas full screen jako opcja, także jest dobrze. No i cóż, jest to piąta odsłona. Póki co poprzednie odsłony zawsze jakoś nawiązywały do swoich poprzedniczek, a w jakiś magiczny i makabryczny sposób właściwie. Raczej to drugie niż to pierwsze, raczej makabrycznie niż magicznie. No i zobaczymy, czy wspomnienia, Memories, również będą nawiązywały do poprzedniej produkcji, czy nie. Mamy tu jakiś taki wesoły póki co obrazek. Nie widzę żadnej krwi, nie widzę żadnych młotków, nożyczek, nie wiem, igieł, cokolwiek bądź innego, co by mogło mnie pokaleczyć. Szkło było w pierwszej części jeszcze, jakiś rzeźnik tam był przecież w ogóle masakra. No dobra, to co? Zaczynamy. To jest chyba to miasto, w którym byliśmy ostatnio, które uległo zniszczeniu przez tego cyklopa. Tu jest jakiś obrazek, nie, to jest skrzynka na listy przewrócona. Tu jest pajączek, który tak sobie schodzi, ok. A mogę wziąć list i co my tu mamy? Nowy dom. Tata, ja i mama. Wesoły obrazek, ok. Całkiem... Mogę zabrać nożyczki. Z obrazka, z pocztówki, z listu, cokolwiek. Nowy dom. Ok. Zaczyna się ciekawie i tajemniczo. Tu już nic więcej nie ma. Muzyka się fajnie zmienia, bardzo, bardzo klimatycznie. Ten pająk tu tak trochę nas straszy, trochę się rusza, ale nic się nie dzieje z nim naprawdę. Dobra, to tu więcej nic nie widzę, to chyba możemy przejść do kolejnej lokacji. Roślinoludzie! Bać się trzeba, roślinoludzie! Tu jest wychodek, który jest zajęty, ok. Strzałka z powrotem, a tu jest jakaś kartka. Spike, to jest nasz pies prawdopodobnie jakiś. Tu jest ten wychodek, drzewka, coś. Bardzo ładnie. I możemy... Możemy albo użyć nożyczek tutaj, albo możemy użyć nożyczek na mamie. Albo mogę wziąć butelkę. Butelkę wezmę. Mogę użyć nożyczek na misiu? Nie, to chyba... Kurczę, to może ma znaczenie. A w ogóle to jest garden, tylko że to E jest takie odwrócone, odbite. Jakby to wszystko miało być jakimś przekłamaniem i odbiciem. Na roślinach użyć tych nożyczek, czy na tej pani? Aha, to chyba by nie zmieniło niczego. Uciąłem te kwiaty. Tyn, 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 tyn. Lubię muzykę na pianinie. Ale to jest taka trochę psychodela. <laughs> Tak naprawdę. Okej, to chyba mogę wrócić z tego obrazka. O, zniknęły te kwiaty i nożyczki zostały. I są prawdziwymi nożyczkami. Creepy, creepy. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe i bardzo creepy. Tu nic więcej nie zrobię, ale mogę wyciąć te krzaki, okej, i wejść do środka.
No to wracamy na stare śmiecie, bym powiedział. Postawiłem... Chłopczyk z pluszowym misiem. Z cmentarza, jakbyście nie wiedzieli. <laughs> Bardzo creepy. Kolejny obrazek. Możemy zabrać młotek z tego obrazka. Dobra, i chyba nic tu więcej nie zrobimy. I tu mamy jakąś budkę. Mama, tata, ja. Fajnie. O, tu coś, telewizor możemy podłączyć? Nie. Zegar zaczął chodzić. Powiesiłem sukienkę. Okej. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. I co o tym myśleć. To już wzięliśmy ten młotek. Tu jest ten chłopczyk. Nic więcej z tym nie zrobimy. Co dalej? Nie wiem jak wy, ale mnie zawsze jak jest taki zegar, który cyka w takiej jeszcze muzyce w tle, to mnie to zawsze o dreszcze przyprawia. Dobra, wróciłem tutaj. I co teraz? Mam młotek. Nie zawaham się go użyć. To jest w ogóle piłka odcięta taka. A tu mogę coś rozbroić? Nie. Młotek i butelka. Co z tymi dwoma fantami możemy zrobić? Dosłownie fantami. Nie, nie mam młotka. Mam młotek na obrazku. A co to za ptak? Nie wiem. Tam jest cały czas zajęte. No nie chcemy raczej użyć młotka na psie, nie? To by było takie trochę niefajne. Jak wyjdę i wrócę, to się ten... Nie. Myślałem, że zostawi może ten obrazek, ale nie zostawił. Okej, to co robimy dalej w takim razie z tym fantem? Trochę dużo klikania i szukania jest teraz. No tu już chyba wszystko widzieliśmy. Także tu już nic więcej nie wymyślę. Okej, to wejdźmy do środka. Chyba szukamy jeszcze jakiegoś obrazka, którego nie widzieliśmy. Ja bym chciał gdzieś móc przejść chyba. No to jest to, czego mi brakuje do szczęścia. Zegar znowu uruchomiłem. To niedobrze. Tam nic nie znika. Co ja mam zrobić z tymi obrazkami? Ten ptak mnie tu zastanawia. Co ja z tym ptakiem mam zrobić? I po co mi te nożyczki? Młotek. Szukamy młotka. Gdzie ja mogę użyć młotka? Tu już była ogólnie bezwzględna miłość. Tu jest garden. Tu się nic nie dzieje więcej. Nie, to tu chyba nie mogę tego użyć. Jak tego ptaka tam zdobyć? Ja nie mogę tam... A tu coś mi się wydawało? Nie, to mi się wydawało, że coś tu mogę zrobić. Dobra. Teraz jesteśmy w tym etapie, gdzie nie wiem, co dalej się dzieje. I co mam dalej zrobić w sumie.
Póki co. O! Butelkę wrzucić do wody i dzięki temu butelka się pojawi w tej wodzie i ma kolejny obrazek. Obrazek z drzewkami, tu jest chyba mama w tym, tu jest mój tata pewnie, ten Spike pies i ma młotek do użycia. Mamy budkę dla psa, więc ta budka dla psa się pojawi tutaj. Okej, zaczyna się robić coraz bardziej dynamicznie. Budka dla Spike'a oczywiście. I tu mamy kolejny obrazek. O, moje zwierzątka, kochane. Troszeczkę mnie martwi ta kosa. Co to ma być? Nie wiem, czy widzicie, że tu jest kosa, a tu ten pies jest przekreślony. Wezmę sobie tą rybę i w sumie z ciekawości popatrzę na te pozostałe obrazki. Czy ktoś tu jest poskreślany na tych obrazkach? Tu był jakiś obrazek? Nie, tu jeszcze nikt nie jest skreślony. Tu nikt nie jest skreślony, tu nikt nie jest skreślony. Dobra, to chyba wszyscy żyją. Trochę się boję, że to taki, kurczę, podobny do szpitala wątek jest. Mam rybę. Może ja tą rybę mogę wrzucić... Gdzie była ta woda z butelką? Tu wrzucałem, tu wrzucałem. Rybę wrzucamy do wody. I ta ryba tam jest. I jest tu. I to jest zdechła ryba chyba. Albo rybi łeb właściwie. I dajemy rybę ptaku. To logiczne, więc ptak zgubi... O, i mamy przejściówkę. W sensie wejściówkę. Pas. Możesz przejść. Super. Wychodek cały czas zajęty. To może mogę teraz tak. Mogę pokazać teraz moją przejściówkę tej kukle, która tu zwisa. Ojej. Nie wiem, czy... Ten też tak wyje. O matko. Poprawiłem obrazek. Smutna buźka. No zginął Spike. No tam był przekreślony ten pies. Kurczę, także to mnie trochę niepokoi. Niepokoją mnie te łby, które tutaj są w ogóle. Co to ma być? Tu jest jakiś kolejny obrazek, zaraz go sobie kliknę. No dobra, to klikam ten obrazek. Moje urodziny. Kurczę, nie wiem, czy widzicie, tu jest jakiś cień, tu jest znowu przekreślone. W święta... Damn it! Nie podoba mi się to. Tu jest no, bardzo wyraźna ta kosa, więc jeśli wy nie widzicie tej kosy, to naprawdę nie wiem co, nie? I tu jest skreślona ta... Te wyją, to wyje, wszystko wyje. Zginęło to. Okej. Chyba się trzeba wrócić w takim razie. No tu już wiemy, że możemy przejść. Tu jest cały czas chłopiec, na szczęście uśmiechnięty. Tu wszystko jest ok, tu się nic nie zmieniło. Zegar zaczął bić. O, tu nic nie ma więcej, dobra. A tu się nic więcej też nie stało. Liści mogę sobie podnieść? Nie mogę sobie liścia podnieść, dobra. Cały czas nie mam klucza do tej skrzynki.
Kosa, którą widziałem. Wychodek jest cały czas zamknięty. Ale ta kosa to mi się nie podoba. Bo to no, jest kosa śmierci. I obawiam się, że to nie jest śmierć Terry Pratchettowska, która mówi kapslokiem. Kolejny duch w pokoju, no to ja może wejdę tam, skoro tam się duch pojawił. To tak sugeruję, że tam trzeba pójść. Czy coś tu się... Uuu, drzwi się otworzyły. Wejdźmy tutaj. Tu jest jakiś pająkopodobny twór. Tu jest jakiś inny potwór. Mam klucz. Mam klucz. Pytanie, co mogę otworzyć? Czy to jest wychodek? How to save my parents. Create toy army to stop death. Czyli jak uratować moich rodziców? Trzeba stworzyć armię z zabawek, żeby zatrzymać właśnie śmierć z kosą. No i to jest chyba ta armia zabawek. Tą zabawkę widzieliśmy na wejściu. Tu samochodzik jest na miejscu. Pluszowy misiu, jakieś potworki. Trap, czyli pułapka. Pudełko ze znakiem zapytania. Sprężyna i nożyczki. Ja nie wiem, czy wy kojarzycie, ale w pierwszej grze był taki motyw. Ja to pudełko głupi, prawda, kliknąłem i się pozbawiłem jednego palca w ten sposób. Bardzo sprytnie. Także nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Okej, czyli tu wiemy, że chcemy chyba zrobić tą armię zabawek w związku z tym. <laughs> Moja pierwsza gra. Start, koniec, pokonanie smoka z uśmieszkiem. To chyba taki dla zabawy. Nie wiem, czy będziemy to robić, raczej nie. O, sprężyna się skądś tu znalazła. Nagle. Czemuż by nie? Więc mam nożyczki, mam sprężyny. Gdzie jest pudełko? Oto jest pytanie. Klucz do skrzynki na listy i tu jest Dear Santa, things I would like for Christmas. For Spike. Czyli tak, drogi święty Mikołaju, rzeczy, które chciałbym dostać na gwiazdkę. Bez H. Tak ciekawe, gdzie się H podziało. Tak sobie teraz się zastanawiam. To widzicie, że wszędzie to E jest pisane w ogóle do tyłu. Taki dziwny jakiś trik. No i oczywiście tu chcemy rybkę, która będzie zabójcza, chcemy misia pluszowego i samochodzik, którego też zmienimy na zabawkę do naszej armii zabawek. I mamy kości dla Spike'a, okej. Brakuje nam tu czegoś. Czegoś nam brakuje, bo jak sobie wejdziemy, gdzie to było? To było tu, tu. To chcemy mieć te trzy zabawki, to już widzieliśmy. I chcemy mieć pudełko ze znakiem zapytania. Gdzie ja pudełko ze znakiem zapytania znajdę? Bo mam już sprężynę, mam nożyczki i muszę jeszcze to zrealizować jakoś. Potrzebuję jakieś zdjęcie. Dostałem na urodziny pudełko ze znakiem zapytania. I być może, skoro święty Mikołaj mi przyniósł tyle fajnych zabawek, to będzie chciał mi przynieść i pudełko. I w związku z tym ja to pudełko będę trzymał w swoim pokoju. Okej. Mamy przejście, więc jesteśmy tutaj bezpieczni. Mamy nożyczki, mamy ten, więc jesteśmy w stanie zrobić pułapkę. Gdzie chcemy zrobić pułapkę?
Zapytacie. Ja myślę, że my pułapkę chcemy zrobić pod wychodkiem. Skoro w wychodku jest śmierć! Okej, wrzuciłem wszystko, co nie tylko. Puk, puk. Nie, chyba muszę wyjść i wejść, tak? Tu się nic nie dzieje. Śmierć uciekła, wyszła z wychodka i straciła palec, nie wiem. Okej. Co my tu mamy? No kurczę, ale nikogo nie byłem chyba w stanie uratować. Cały czas tak jeszcze... O, młotek się pojawił z powrotem. A nie, to ja go tu wrzuciłem, sorry. Dobra, chyba muszę wejść z powrotem do tego pokoju. Wszystko jest cały czas na miejscu. Zniknęła ta zabawka. Moje Toy Army. Tu cały czas jest ok, tu cały czas jest ok. To było na odwrót. Drzwi były po prawej. Pamiętam jak dziś. Te są cały czas na wytrzeszczu. Tu jest jakiś obrazek do obejrzenia, za chwilę go obejrzę. Jeszcze patrzę, czy coś tu można znaleźć. Lodówka jest wyłączona z prądu w ogóle. You can't do anything to stop me. I'm sorry, D. Nie możesz zrobić niczego, żeby mnie zatrzymać. Jestem niepowstrzymany, przykro mi. D, czyli death, śmierć. I wracamy na cmentarz, czyli grę z cyklu Bad Dream Graveyard, gdzie właśnie był ten pluszowy misiu. Nie wiem, czy kojarzycie. I tego pluszowego misia, no coś z nim robiliśmy. Także tak jak przeczuwałem, jest tu nawiązanie do pozostałych gier, bardzo sprytne i bardzo fajne zresztą. Także w sumie myślę, że chyba najciekawsza z tych gier póki co. Jeszcze mamy jedną, to była piąta. Jest jeszcze szósta gra i wiem, że zdaje się, że ci twórcy pracują nad jakąś taką bardziej całościową grą, która nie będzie tak w częściach wydawana, także będzie to na pewno ciekawe jeszcze do doświadczenia. Myślę, że to jest koniec tej gry. Zobaczymy, jak szósta część się będzie prezentowała. Jeśli wam się podobał ten film, to oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę i dajcie znać w komentarzach, jak się to wam podobało. No, nawiązanie super i bardzo ciekawa tak naprawdę ta mechanika, gdzie się umieszczało rzeczy z jednych zdjęć, się umieszczało na innych zdjęciach, żeby one się stawały później rzeczywistością. Taka, nie wiem, incepcja troszeczkę. Bardzo, bardzo sprytne, bardzo fajne, bardzo mi się to podobało. Okej, to tyle z mojej strony. Ja się zabieram do kolejnej gry, w ogóle nawet nie będę czekał na jakiś tam późniejszy czas i chcę zobaczyć tą szóstą grę. A z wami się tymczasem żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć! The end. I to E jest również przewrócony. Boję się, co będzie w tej szóstej części. Naprawdę się boję.